Na jakich prelekcjach już byłaś?
Na matematyce, chemii i biologii.
I coś się rozjaśniło po tych wykładach? Jakieś rzeczy, na których ci zależało? Czy wiedziałaś wszystko?
Nie no, tam zawsze jakieś są nowe wiadomości.
Dziennikarstwo, języki też, czy niekoniecznie? Bardziej język. Znaczy tak, przede wszystkim jakby już skoro jesteśmy przy humanistycznym, od bezpieczeństwa narodowego wewnętrznego, kognitywistyka komunikacji, media i cywilizacja, politologia, psychologia, do wyboru, do koloru.
Jakie największe obawy, jeżeli chodzi o maturę swoje są?
No biologię, żeby trafić w klucz, tak.
Co to znaczy, żeby trafić w klucz?
Bo trzeba strasznie konkretnie wszystko powiedzieć.
Wydziały prawa mają bardzo łatwo je zweryfikować, dlatego że wydziały prawa weryfikuje się pod względem tego, w jaki sposób studenci tego wydziału zdali egzamin aplikacyjny.